No, a teraz jest weekendzik, więc jak wrócę sobie do domku, to znaczy do pokoju, to może sobie opierdolę fiskę pinery albo upiekę ciasto drożdżowe, ale na 100% będę napierdalał w Among Us, jak każdy. Tylko że ja nie gram tak ładnie w Among Us, jak każdy, tylko... Kuźwa, którędy ja tu wchodziłem? Aha, tędy, dobra. Tylko że ja będę trollował innych graczy. Będę klikał emergency button bez sensu. Albo będę jako imposter zdradzał innych imposterów. Pisał na czacie, kto jest imposterem. Albo bez sensu będę pisał vent czerwony, vent niebieski, vent biały. Tak. Bo ja tak bardzo lubię i mogę. Ewentualnie dostanę bana na 3 minuty. No, dobra. To cześć.